Dobra.
A i dalej tym lecimy.
Ostatnie 20 minut gry.
Bo
O panie. Lecim.
musimy speedruna zrobić i przejść, nie?
Jak w Hugo. Jak w Hugo był taki etap, co był tak...
No.
Kolejka taka, wiesz.
A, była, tak. Ja pamiętam, kiedyś to się Hugo oglądało zawsze.
Na początku się miało mapę i trzeba było spamiętać, w którą stronę, wiesz, jakie czy lewo, czy prawo.
Mhm. No, no, no. Tak, było, no. <laughs> Hugo, dobra gierka.
No, <laughs> kiedyś w ogóle do mojej babci zadzwonili i dzień dobry, czy tutaj, <laughs> czy to jest Hugo?
Ej, ale ja się zawsze...
No, dzień dobry, czy to jest Hugo?
<laughs> Ja się zawsze denerwowałem, jak inni grali, bo oni grali strasznie słabo wtedy.
O! Tak, tak, dokładnie.
Czekaj, pa, jak to leży. Ale to przez to, że tam było duży ten. O, może tutaj wejdę.
A gdzie ty jesteś? A tu.
Czekaj, tutaj
Ty, a może coś tu jest?
nie można wskoczyć w ogóle.
A nie.
No ja właśnie tak szukam, żeby jakiś, wiesz, sekrecik czy coś znaleźć. Wbijam na dach chaty.
O, widzisz, jest słoń na tym.
No i czekaj, no dobra, czekaj, może tutaj coś.
Rycerza Okrągłego Stołu. Ej, oni się ruszają, zobacz.
No, czekaj, może z nimi też da się jakąś interakcję załapać.
Nie no, właśnie nie.
No to sprawdzimy. Skoczek skoczy mu na głowę.
Ech.
Nie, nie da się niestety. No trudno.
No. Raczej nie.
Lecimy dalej w takim wypadku.
Wow. You and Rose built all of this?
O! O kurde, to jakaś większa lokacja.
It's not bad, Cody. Not bad.
O, armata.
Ty! Jakie tu miasteczko.
Pa! Jest jakaś gierka, minigierka chyba. 170.
A gdzie...
O kurde, jakiś chłop biegnie. W tym, do bury trzeba tu wejść.
A gdzie ty trzeba?
O, jakiś chłop. Tutaj, patrz.
A, tutaj, te? Dobra.
Tu jest ten.
To poczekaj, ja w jedno, a ty w drugie i czekaj, zaraz sprawdzimy.
No, strzelam. Trzeba wyżej tam iść. Dobra. Strzelam.
O kurde.
O, widzisz?
<laughs> O, co?
A ty ile? 110.
Już prawie ten. Nie 10, tylko ty ten.
A ja widzisz.
O, minigierka, minigierka.
O!
That looks like some kind of video game.
Ej, pa jak tańczą.
You want to try it out?
<laughs>
Ptasia gwiazda.
Jaki dance.
Dawaj. O co tu chodzi?
Dobra.
Śpiewane będzie pewnie. Ściśnij ptaka, aby zmusić go do śpiewu. Co?
My bird's going to win.
No w jaki sposób?
Whatever, my bird is better than your bird.
Ja nie wiem jak.
Well, my bird is cuter.
Ja też nie wiem, zaraz to zobaczymy.
A, musimy grać.
Well done, birdie. Please.
O.
No, na razie łatwe.
Squawk, squawk! Easy.
I'm starting to get this music.
Ej, spoko soundtrack.
That's right.
Alrighty. Bring it home.
<laughs>
That's it.
Nie, to jest niemożliwe.
A ty
Great teamwork, bird buddy.
O, no.
Mine is still cuter.
A ja myślałem, że to trzeba wszystko trafiać.
Dobra.
Ale to i tak mega trudne.
Nie.
Oh, wow.
Swoją stronę.
You built a train track, too.
Oh, yeah. And it's got the best views.
Dobra, to gdzie teraz?
O.
O kurde.
Ah, this'll spiffy the place up.
Okej, coś wcisnąłem.
Bob budowniczy, zobacz.
Większe.
All right, buddy, let's get you out.
Ej, pa co mu robię? <laughs> Wyciągam go.
Ah, are you serious?
Bob budowniczy.
Ej, co jest z nim?
Okay, this time I'll aim.
Go trzeba cały czas wyciągać skądś.
Yeah, okay, that makes
Się przykleja wszędzie.
A dobra, no to ja albo nie no.
Man, you have the worst luck.
Wszędzie się przykleja. O
O.
Oh, no, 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 no!
kurwa. Jak go odkleić? Weź go <laughs> odklej.
Sticky! Hold on!
Ja tu będę stał.
No way.
Kurde. Dawaj go, trzeba... Czekaj. Jak go zrobić sobie? <laughs>
What the heck? Come on.
O nie, rozwaliłem tort.
It's all right. You gonna be all right.
Sorry.
Dobra.
Sorry, ziomki.
Lecimy dalej.
Tort rozwala. <laughs> Dobra.
Tortur.
Zobacz.
<laughs> XD.
Po imprezie, kurwa, do domu. <laughs> Stary wrócił. <laughs>
No dokładnie.
Dobra, czekaj, gdzie teraz?
Bob budowniczy, zobacz. Tu.
Tu jest jakieś przejście.
O! A ty, a tu jest jakiś...
Ej, ale... Wow. Ej, ale ta lokacja jest duża.
A wyjdź.
Bardzo dużo rzeczy tutaj. Kurde, czy tu jest coś ukrytego? Czy nic nie ma?
Ej, mnie...
Aha, czyli...
Je cofnęło do początku tego.
The gate's locked.
Co ty gadasz?
Ja...
There's got to be a way in.
No.
O kurde.
Czekaj. O.
A, dobra, już wiem, co trzeba zrobić.
There's the castle gate. Up there.
Gdzie ty jesteś?
Ej, jakąś kulę mam.
Ale gdzie ty... Gdzie ty poszedłeś?
Na górę, tylko ja jakimś takim parkurem tu wlazłem.
I'm going for a strike with this baby.
O ja, rozwalam. <laughs>
O nie, ej.
O, ono tutaj.
So we've got this big crane here. I'm sure it could be useful for this gate.
A dobra.
A, i teraz chyba coś musimy zrobić z tym.
Hey, May, I got an idea. Let's go bowling.
Well, the most polite thing to do is knock on the front door.
A, patrz! Musisz ty chyba też na to wejść i musimy ją rozbujać, żeby uderzyła w drzwi. Wtedy nam otworzy.
Mówisz?
No, czekaj.
Cyk.
Stop.
Cyk. Cyk.
Hop. Hop. I hop. O!
O.
O! O nie, tam jest słoń! My go zaraz z tego rozpowietrzymy.
One more!
<laughs> Dobra, wjazd na chatę.
O.
Oh,
O kurde.
wait, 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 we're not here to cause trouble.
Będą nas walić.
Yeah, we're just here to see the elephant.
Mm-hmm.
Yeah.
O kurde.
Oj.
Strażnik z Teksasu.
How dare you insult Cutie the Third, Queen of the Magic Castle?
<laughs> Tak się wozi.
In short, Her Majesty.
Oh, yes, we mean Her Majesty. Can you take us to her?
It's kind of urgent.
The Queen does not grant audience with peasants.
Peasants? Whoa, whoa, back up. Who you calling peasants there, buddy? Okay, I built this castle. All right, I even came up with the name Magic Castle, so if it wasn't for me, you wouldn't even be...
Okay, behave! Excuse my underling, ma'am.
Underling?
Underling, yes. We are messengers from a land far, far away.
<laughs> Słyszałeś?
We come with a very important letter for her Majesty.
Sługa.
Kurde, jak zwykle muszę taką
Hand it over.
Oh, well, we need to see Her Majesty in person.
postać wybrać. Najgorzej.
Why?
Ah! Because they wanna kill the queen.
O!
What? No! Do you speak the truth?
Of course! I never lie. I'm Dr. Hakim, Book of Truth.
Oh.
Księga Prawdy.
At your Majesty's service, Cutie Elephant the Third, Queen of the Magic Castle. You just stop sucking up. Don't listen to him, all right? He's crazy, loco. He's lying.
<laughs> Lok.
Oh, yeah? Then why don't you show the letter to Her Majesty, huh?
<laughs> Jak książka się fajnie porusza, takie ma fajne ruchy.
Well, maybe I will. Okay, so the thing with the letter is it's kind of complex. Aha! Exactly. Because there is no letter. Case closed. Boom!
O nie.
<laughs> O nie.
Witka.
<laughs> Wczytywanko.
O, będziemy w więzieniu.
Mom.
Jesteśmy w
No.
Oh. Huh?
<laughs> Jaki fajny kibel.
Hey, May, you okay?
Oh, not been this great in years.
Ej, to teraz <laughs> pewnie dużo nawiązań
Jesteśmy w więzieniu.
Cody, why did you build prison cells?
będzie w tym, do A Way Out.
Well, because all
Na pewno.
Oh.
castles have prison cells.
Wtedy wiesz, też ucieczka z więzienia i tutaj pewnie też za kiblem będziemy odkręcać coś tam, czy coś takiego.
Sorry. You make up the rules. Hey! Anyone hear us? Hello?
No, dokładnie.
Jestem pewien.
Hello?
Well, lucky for us,
O, widzi?
No.
you're not the engineer in the family.
Typika.
Do you mind? What are you doing? I built that.
Yeah, I can see that. The toilet has no pipes.
Yeah? It's a toy castle.
Nie ma.
Toys don't go to the bathroom.
<laughs>
O nie, nie zmieszczę się, bo jestem za gruby.
Oh, I really should have skipped those beans.
Come on, hurry up.
I can't.
No. I oni pewnie tutaj zrobią dokładnie to samo, co było w A Way Out. <laughs> Takie mam przeczucie. Żeby sobie pośmieszkować, a nie, jednak nie będzie to samo.
Że się pośmiesz.
Szkoda.
A czy
Where to now?
Just turn right here.
już wstawili figurki z A Way Out, więc...
Over here, quick! Come on.
No. W sumie. Może nie chcieli przegiąć.
Dokładnie.
<laughs> Jak on biegnie.
<laughs> Ale spoko lokacja. Spoko lokacja.
No. O.
Oh, it's too much.
Whoa! Oh, God, yeah!
O kurwa.
Whoa! Whoa, ice orbs!
Będziemy mieli teraz moce nowe.
May, I have cool magician powers!
Ty! O, ja mam ognisty miecz!
Wow!
Ty jesteś wojownik, ja jestem mag.
Just like I said, <laughs> a magic castle.
Cody, let's get ready.
Cody, o kurde, gościu.
Widzisz, i kolejna ta.
O!
O!
Ty!
Co? O kurwa.
Jak w Diablo 3 taka kamera.
No, oni zrobili ten.
LOL.
Patrz, tu mamy różne spele. Kurwa, teleport.
XD. Ty. Dawaj dziś. Ale numer.
Co jest? Kurwa, już jest 20.
Kurde.
Praktycznie.
To wiesz, no to co, zostawiamy ten
Na następny zostawimy.
etap na następny?
No, ale chłopie, co jest grane? Ej, poczekaj, a co się stanie, jak naładujemy?
Patrz.
Poczekaj, weź naładuj ten. Patrz, mam ulti. Znowu. <laughs>
A ja też mam ulti.
O.
Kurde. Dobre, dobre, dobre.
Nie, ale ta gierka jest mega.
Pa. Ej, ale to jest... Przecież to jest typowe dla takich hack and slashów, takie właśnie...
No. Tak.
Ciu, ciu. Ale numer. I ult.
Ładnie petarda. Ej, mega. Tego się nie spodziewałem, serio.
Ej. I teraz w tym momencie mamy kończyć film.
No.
No niestety. O.
<laughs>
Czarnoksiężnik z krainy Oz. <laughs> Ale nie no dobra, no to jak ten, to skończymy i...
I się dogra to.
Pewnie, ale kur...
<laughs>
No.
Ja mam takie blaszki, ty masz dłuższy.
Spoko się gra. Co?
To...
A mogę rozwalić tu coś?
Nie, już mi się to podoba.
Ej, nie no.
Już mi się to podoba.
Dobra, to co?
No, to kończymy.
Życzymy Państwu miłej nocy.
Tak, zgadza się.
Ja też będę spadał. Także o.
No. I do zobaczenia.
O, a to jest recykling? A to rozwalić się da? Nie, nie da się rozwalić.
Nie, nie tam.
Ale nie, no mega, mega. Dobra. Do widzenia Państwu i zapraszam na kolejny odcinek, gdzie będziemy grać w grę hack and slash w It Takes Two.
O. No. <laughs> Tak.
Do zobaczenia.
Do zobaczonka.